W tym wideo przyjrzymy się, czym jest zero funkcji liniowej i jak je obliczyć. No, na początek możemy zapytać się lub przypomnieć sobie, prawda, czym jest zero funkcji. Czyli jeśli mamy jakąś funkcję, weźmy liniową funkcję 2x plus 3. Jeśli teraz to narysujemy, albo zadbamy, żeby Desmos to narysował za nas, to jest teraz nasza funkcja liniowa, jest zerem funkcji, jest ten punkt, czyli punkt, w którym przecinamy naszą oś odciętych. I w tym punkcie, no, możemy określić współrzędne. A teraz jak możemy to obliczyć? To znaczy tak, jeśli w ogóle nie mamy wykresu, jak moglibyśmy od razu ustalić współrzędne tego punktu? Powiedzieliśmy, że 0 obliczamy, przyrównując naszą funkcję do zera. To znaczy mówimy 2x plus 3 równa się 0. To jest teraz bardzo proste równanie liniowe, w którym musimy znaleźć wartość tego x-a. Trójkę przeniosę na drugą stronę i otrzymam wtedy minus 3 drugie. To jest teraz współrzędna x. Nie. Jeśli mamy jakiś punkt, to znaczy współrzędna x będzie minus 3 połowy. A jeśli teraz to wstawię tutaj, prawda, otrzymam 0, prawda? Możemy spróbować, to znaczy r 2 razy minus 3 drugie plus 3, prawda? To się skraca i dostaję minus 3 plus 3 i to jest równe 0. Ale nie musicie tego liczyć, ponieważ 0, jeśli przecina oś x, to ta współrzędna IBL, jeśli to jest x i to jest IBL, to zawsze będzie 0. To znaczy, to jest teraz nasza współrzędna. I jeśli spojrzymy na wykres, rzeczywiście minus 1,5 lub minus 3 drugie, to znaczy w ten sposób obliczamy 0 funkcji liniowej, a 0 funkcji liniowej jest zawsze tylko jedno, prawda? Z wyjątkiem przypadku, gdy chodzi o funkcję stałą. No, ale do tej funkcji stałej dojdę potem w następnym wideo. To znaczy wy musicie być w stanie, czyli musicie umieć, no, dla każdej funkcji obliczyć 0. Na przykład jeśli macie funkcję f od x równa się minus 2x plus 2, no. Zatem musimy to przyrównać do zera. Minus 2x plus 2 równa się 0. Zatem minus 2x to minus 2. To możemy teraz pomnożyć przez minus 1 I otrzymujemy 2x równa się 2, czyli x równa się 1, jeśli lewą i prawą stronę równania podzielę przez 2. Zatem 0 tutaj będzie w punkcie 1, 0. Teraz sprawdźmy to w Desmosie, czyli narysujmy naszą funkcję f od x to powiedziałem minus 2x plus 2. Zatem 0 to punkt, w którym przecinamy oś x, prawda? Tak, to jest punkt, prawda? Jeśli teraz to usuniemy 1, 0, prawda? To są współrzędne. To jest nasz punkt zerowy, w tym przypadku funkcji liniowej minus 2x plus 2.